Na AGH trwają walki. To nie tylko pokaz siły czy umiejętności, ale i współpracy. I to niezwykłej współpracy. Ludzi z robotami.
Two bots enter, one bot leaves. Fighters ready? Fight!
To nie bajki, to rzeczywistość. Niektóre roboty zostały stworzone właśnie z myślą o walkach i testowaniu umiejętności twórców.
Cześć, jestem Kornel, jestem kapitanem tej drużyny, a to nasz robot Stasiomat.
Inne mogą ratować życie.
Polonez. Polonez jest robotem modułowym, którego w aktualnej konfiguracji głównym zadaniem jest skanowanie oraz mapowanie 3D i 2D. Mogłoby to znaleźć swoje zastosowanie w celu np. poszukiwania osób nieprzytomnych.
Jeszcze inne je ułatwiać.
Podaniu młotka, śruby jakieś.
Picie może przynieść.
Dokładnie.
A skoro walki robotów cieszą się olbrzymią popularnością na całym świecie, to nie mogło ich zabraknąć też w Krakowie.
Fajna rzecz, bo możemy sprawdzić się w walkach i przetestować nasze strategie.
Zasady były proste. Każdy zawodnik to skomplikowany układ elektroniczno-mechaniczny, który startuje w przypisanej dyscyplinie, czyli wyścigach line followersów, sprincie, walkach mini smashbots oraz sumo w czterech kategoriach.
Sytuacja jest bardzo prosta. Robot wygrywa wtedy, kiedy ten drugi już nie może walczyć. Czyli na przykład jak się przewróci, się nie rusza, to wtedy ten robot przegrywa. Robot, który pierwszy dotknie podłoża, też przegrywa, albo robot, któremu odpadnie więcej niż 10 gram.
Napisanie kodu i zbudowanie takiego robota, który mieści się w wytycznych i spełnia wymagania, też jest nie lada wyczynem. Przykładowo, w zawodach mikrosumo konstrukcja nie może przekroczyć rozmiarów 5 na 5 cm i ważyć więcej niż 100 gramów. Zawody mają być jednak przede wszystkim dobrą zabawą dla uczestników, a tym nie zabrakło kreatywności.
To jest Lego Mindstorm, czyli takie zestawy inteligentne od Lego. To są mini komputery, które są kompatybilne z Lego i można podłączać do nich silniki różne i wgrywać na nie programy.
Czyli Marcin i Krzyś to mózgi.
Tak, Marcin i Krzyś to mózgi. W tym momencie Krzyś jest głównym mózgiem, Marcin jest takim niewolnikiem. A chłopaki się kompletnie przypadkowo nazywają tak samo.
Ale Marcin jest mądrzejszy.
Nie?
Tegoroczna edycja Festiwalu Robotyki ROBOCOMP jest pierwszą zorganizowaną przez Koło Naukowe Integra po pandemii.
Generalnie od tego 2010 roku cały czas ten konkurs trwał do 2019 roku, z roku na rok był coraz większy i większy. No i generalnie był to konkurs międzynarodowy.
Mimo że jestem nowy dopiero w tym temacie generalnie robotyki, to można złapać zajawkę i inspirację.
Anna Pach, UJOTV.